Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jesteśmy po wręcz maratonie zapowiedzi nowości, które pojawią się już na początku przyszłego roku, ale na sam koniec pojawiła się zapowiedź najnowszego modulara. trzy tysiące sześćdziesiąt sześć elementów za dwieście euro, czyli najpewniej dziewięćset złotych katalogowo i pierwszego stycznia pojawi się butikowy hotel. Jest to modular wydany z okazji piętnastolecia już, czajcie, piętnaście lat ma seria modularów. Jak dobrze pamiętam, z okazji dziesięciolecia mieliśmy plac zgromadzeń, no i wtedy wszyscy byli podjarani, że wow, modular wielki na półtorej baseplate'a, bo rzeczywiście tam podstawa liczyła sobie trzydzieści dwa na czterdzieści osiem studów, a tutaj mamy to na jednym baseplate'cie, ale naprawdę jest to niesamowicie dopracowany modular, więc teraz możemy go sobie na spokojnie pooglądać. Co do samego wyglądu, to przede wszystkim co istotne, jest to budynek narożny, więc możemy sobie nieco zakręcić ulicę, już nie musimy ciągnąć w nieskończoność modularów. No pamiętajmy, że na przykład pokątna była szeroka na cztery baseplate'y, liczyła nieco ponad metr szerokości, więc gdybyśmy mieli kilkanaście takich modularów bez tych narożnych, no to zrobiłby się problem, bo pewnie wiele osób nie miałoby już miejsca, żeby tak w nieskończoność to rozciągać, a w momencie, kiedy to możemy ustawić na jakimś stole czy na jakiejś innej podstawie, to zdecydowanie jest wygodniej. I sam kształt jest bardzo mocno nietypowy. Tutaj ewidentnie postarano się, żeby ten wygląd był bardzo niecodzienny, bo najczęściej modulary oczywiście są kwadratowym lub prostokątnym budynkiem. No, za paroma wyjątkami mieliśmy na przykład kino, mieliśmy też warsztat na rogu, no ale choćby ostatni komisariat oczywiście jest bardzo ładny, jest bardzo dopracowany, ale jeśli chodzi o wygląd, to jest po prostu taka klasyczna kamienica. Tutaj niby klasyczna, ale ewidentnie z polotem. Po pierwsze mamy w ogóle taką bardzo fajnie wykonaną palmę, która jest niesamowicie egzotyczna i zwróćcie uwagę, że jej pień został zrobiony z elementu, który najczęściej jest skorupką jaja, a w tym wypadku rzeczywiście bardzo mocno przypomina pień egzotycznej palmy. Może nie do końca jestem fanem tego, jak wygląda korona palmy, ale okej, no układ tych liści jest po prostu nieco dziwny. Znajdziemy tam też pod tą palmą coś, co nazywa się El Cubo i to chyba jest taka niewielka galeria sztuki, natomiast najważniejszą częścią tej konstrukcji jest oczywiście hotel. No i co do samego hotelu, mamy tutaj oczywiście takie scenki, które się odgrywają i na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że jest tutaj siedem minifigurek, jest też jakiś taki no food truck to może za dużo powiedziane, ale mamy tutaj takie mobilne stoisko z kawą, więc można sobie kupić, zakładam, dobrej jakości kawę. Barista jest na miejscu, mamy jakiegoś pana w meloniku, który taką kawę sobie kupuje, turystka gdzieś tam stoi na niewielkim, bo niewielkim, ale ładnym balkonie. Mamy też chyba jakąś gwiazdę, która idzie sobie pod parasolem, bo pewnie słońce musi bardzo mocno grzać. Są figurki obsługi hotelu, szkoda, że tylko dwie.
No i ta pani właśnie przy galerii. A co do wnętrz, no bo tutaj też oczywiście jeśli chodzi o wnętrza, dzieje się całkiem sporo i sama już recepcja wygląda naprawdę fajnie, bo mamy bardzo dużo kluczy, więc widać, że hotel jest taki niesamowicie klasyczny, bo nie ma kart hotelowych, tak jak to w większości hoteli współczesnych ma miejsce. Tylko rzeczywiście widać, jak ta recepcja wygląda. Bardzo ładnie jest zabudowana podłoga i możecie zobaczyć, że te podłogi są po prostu wykonane w taki sposób, że mamy odwrócone klocki, żeby tworzyć mozaiki, więc to też zdecydowanie duży plus. No i co do tych pozostałych elementów, tutaj naprawdę dzieje się niesamowicie dużo. Dużo, mimo tego, że pokoje mogą wydawać się ciasne, ale z kolei ta niewielka maszyna do pisania też może nam to wynagrodzić, bo wygląda uroczo. Aczkolwiek nie wiem, jak figurka może tam się po tym pokoju poruszać, bo ten narożnik, który tam jest, ewidentnie troszeczkę koliduje w ogóle z tym krzesełkiem, które jest schowane pod biurkiem, ale to szczegół. Inny z kolei pokój ma bardzo duży telewizor, ale też w takim bardzo klasycznym stylu, więc miasto, które można stworzyć z modularów, jest pomieszane, jeśli chodzi o wszelkiej maści epoki, no bo mamy na przykład paryską restaurację, mamy dinera, który nawiązuje do lat sześćdziesiątych, a tutaj patrząc na gabaryty tego hotelu, no to nie wiem, lata osiemdziesiąte czy dziewięćdziesiąte. Galeria sztuki no, wydaje się być naprawdę bardzo ciekawa. Mamy tam całą masę takich bardzo abstrakcyjnych prac. No i jeśli chodzi o sam przekrój hotelu, to też możecie zobaczyć, że mamy tutaj parter, mamy też dwa piętra, które wieńczy oczywiście dach, naprawdę świetnie wyglądających, bo mamy zarówno kopułę, jak i mamy fragment dachu, który jest przeszklony, no i mamy też ten element, którym zamykamy sobie oczywiście galerię sztuki właśnie ze wspomnianą przeze mnie wcześniej palmą. Kurczę, czekam naprawdę na ten modular niesamowicie i wydaje mi się, że no pierwszego stycznia to raczej go Wam nie pokażę, bo sklepy <laughs> będą wtedy zamknięte, ale być może wybiorę się do Wrocławia na przykład drugiego stycznia, już trzeciego na kanale uda mi się go pokazać. Zobaczymy, nie pamiętam nawet teraz, jak te dni wypadają, więc być może okaże się, że drugiego stycznia to jest w ogóle na przykład niedziela niehandlowa. Nie mam po prostu pod ręką zegarka, ale bardzo mocno ten zestaw mi się podoba. I chciałbym zobaczyć, jak on na żywo będzie wyglądał w środku, bo rzeczywiście dużo elementów jest tutaj wsadzonych. W komisariat zresztą też, tylko komisariat wydaje się być o wiele większym budynkiem, jeśli chodzi o przestrzeń. A tutaj a, duża część klocków poszła na to, żeby to wnętrze wykończyć, a troszeczkę zamknąć przestrzeń. No i też jest to budynek narożny, więc właśnie to zamknięcie tutaj też powoduje, że nie wygląda to tak bardzo, wiecie, imponująco, jeśli chodzi o wielkość, ale wykończenie te wnętrza naprawdę wyglądają świetnie, fasady zresztą też. Także cóż, kto się jara, bo ja się jaram. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!